Kawa. Spotykamy się z nią codziennie, pijąc ją, pijąc różne napoje energetyczne, pijąc na przykład kolę. Wszystkie napoje typu cola zawierają w sobie kofeinę. I w tym odcinku postaram Wam się opowiedzieć, jak konkretnie działa kofeina. Kofeina to alkaloid purynowy, który występuje w ziarnach kawy, tam właśnie jest kofeiną, w liściach herbaty i wtedy mówimy, że to jest teina, i w na przykład orzeszkach coli, czy w, no nie wiem, nasionach kakao. To jest ta sama substancja, tylko po prostu ma inne nazwy. A więc tak, jak ona działa? Bardzo wydaje mi się, że to jest coś prostego. <laughs> A więc tak, załóżmy, że to ziarenko kawy to jest cząsteczka kofeiny. No i my właśnie tą kofeinę, jak pijemy czy zjadamy, to ona dostaje się do naszego organizmu i w jelitach jest wchłaniana do krwi. I ona przez nasz krwiobieg sobie wędruje tutaj do mózgu i przekracza ona granicę krew-mózg. To oznacza, że dostaje się ona do mózgu. Bo właśnie jest jedną z tych substancji, które przekraczają tą granicę i tutaj zajmuje ona miejsce innej substancji. Adenozyna. Jest to związek, który w naszym mózgu się gromadzi i jak zgromadzi się go dużo, to jest to sygnał dla mózgu, że jesteśmy zmęczeni, pora iść spać. I kofeina ma bardzo podobną budowę. Tak podobną, że zajmuje ona receptory adenozynowe numer A1 i A2A i po prostu zajmuje ich miejsce, przez co adenozyna nie ma gdzie się podziać, a kofeina po prostu jest w naszym mózgu, ona tam będzie, dopóki się nie rozpadnie. I właśnie przez to nie odczuwamy zmęczenia. Kofeina nie pobudza. Ona blokuje odczuwanie zmęczenia właśnie przez to, że adenozyna nie może działać. No dobra, czyli że kofeina zmniejsza, w ogóle nie pozwala działać substancji odpowiedzialnej za zmęczenie w ludzkim mózgu. Natomiast właśnie przez to zwiększa ona aktywność dopaminy, noradrenaliny, adrenaliny i glutaminianu, co przekłada się na lepszy nastrój, zwiększoną koncentrację i ogólnie zwiększoną czujność. Kofeina poszerza oskrzela, przez co jest stosowana w lekach na astmę, w szczególności dla dzieci. Dodatkowo zwiększa ona diurezę. Co to oznacza? To oznacza, że częściej będziesz musiał chodzić do łazienki. Kofeina ma okres półtrwania od 4 do 6 godzin. To oznacza, że po tych 6 godzinach najzwyczajniej w świecie zostało ci jeszcze pół dawki kofeiny.
No, czyli, że odradzam wam pić kofeinę przed 16. Ale to jeszcze nie jest tak, że każdy tak ma, ponieważ są ludzie, którzy na przykład bardzo szybko u nich rozkłada się ta kofeina, przez co są w stanie walnąć sobie espresso przed snem i normalnie iść spać, a są ludzie, którzy wypiją puszkę coli i nie mogą spać. Kofeina jako środek psychoaktywny uzależnia, ale nie uzależnia jakoś szczególnie mocno. Dodatkowo, no wiadomo, po 12-24 godzinach od odstawienia kofeiny pojawiają się bóle głowy, zmęczenie, rozdrażnienie, ale te objawy ustępują po 2-3 dniach mniej więcej, a więc spokojnie ona aż tak bardzo nie uzależnia. Dodatkowo jesteś w stanie się uodpornić na kofeinę. Jeśli dużo jej pijesz, to twój organizm coraz słabiej będzie reagował na kofeinę. Kofeina jest bardzo zdrowa tak naprawdę i jej taka dawka zdrowa to jest od 100 do 300 mg kofeiny. Natomiast dawka, że tak powiem, bezpieczna to 400 mg kofeiny, czyli około 3, 4 czy 5 filiżanek kofeiny. Po przekroczeniu tej dawki zaczynają się już bardzo nieciekawe rzeczy. Kofeinę można przedawkować. Jednakże jest to bardzo ciężkie, ponieważ w praktyce jest to tak, że im większa dawka kofeiny, tym gorzej. Większość środków psychoaktywnych właśnie działa tak, że im więcej tego środka weźmiesz, to lepiej jest, lepiej się czujesz, a kofeina właśnie na odwrót, ponieważ im więcej kofeiny, tym bardziej nasila się niepokój, lęk, pojawiają się bóle głowy, nudności, mogą się pojawić nawet wymioty, rozdrażnienie się, nadmierna potliwość. I im większa dawka kofeiny już po tej bezpiecznej dawce, tym gorzej. Tym bardziej nasilone są właśnie te negatywne efekty, a to, że jesteś bardziej pobudzony, nie jest aż tak ważne właśnie przy tych różnych innych efektach. I właśnie ta dawka śmiertelna to około 10 gram kofeiny, czyli od 80 do 100 filiżanek kawy wypitych naraz. Prędzej zatrujesz się wodą, niż wypijesz 100 filiżanek kawy. Więc uważajcie, żeby nie przedawkować kofeiny, a my widzimy się kiedy indziej. Cześć!